I siemano, widzowie, z tej strony Mateusz pod pseudonimem i prawdziwym imieniem Mateusz Korczewski. Słuchajcie, ja miałam kiedyś takie stare konto, bo ja mam konto, patrzcie, z 23 tysiącami. No ale kurde, co wy myślicie? Że ja wam będę jakoś nudził z tymi kołami? Ja miałem sobie jakieś stare konto, kurde. I widzicie, nowe. Tylko 10 puch na Shelly. I tylko chciałam wam dodać, że miałem coś takiego, że dawno cię nie było. I dostałem Franka na siódmym levelu za friko. Myślę, że fajna opcja, nie? Baza zaraz będę miał, bo wtedy już miałem to konto. No i co? No, on tutaj mi pokazuje, żebym grał, ale ja zagram Franeczkiem, naszym ulubionym. Bo czemu by nie? Trzeba ich tak cisnąć. Myślę, że chwilę, kilka gierek sobie pykniemy, nie? <clears throat> Chcę tylko przypomnieć, że to jest mój drugi film na tym kanale. Ludzie, rozwój nie jest w ogóle dobry. <laughs> Mówię ten like pod tamtym. Przykro mi trochę. I jak chciałem zobaczyć moje konto na koncie mamy, coś na telefonie, to słuchajcie, że wydarzyła się taka sytuacja, że pokazało, że mi jakby nie ma, nie? Że nie mogłem siebie wyszukać. Nie wiem, o co tu chodzi. To wy chyba też nie będziecie mnie mogli wyszukać. Nie wiem, o co chodzi, ale no dziwne, dziwne. Siema, misiu. Jeszcze ty. Leży jeden z KBD. No i git. Jest wszystko elegancko. Jestem oczywiście numerem 1. No, jak żeby inaczej, nie? O, kredyciki i chyba Nitę odblokowałem. Tak. Jest Nita, widzowie. I zadyma. Nitą na razie nie gram. Ja bym sobie Frankiem pograł, nie? El Primo? No. Teraz bym sobie Frankiem pograł na zadymce. No, fajny tryb. Pewnie będą boty. Bo na takich pucharkach zawsze są boty. No, ogólnie chcę wymaksować te konto, czyli mieć bardzo dobre. Więc na pewno parę odcinków, a nawet dużo z tego poleci. Może będą jacyś goście kanału, tylko że to raczej nie inni ci, tylko traf to, debilu. Przepraszam, się tak wyrażam. <clears throat> No ale gramy już dalej. Oni są już wszyscy dead. Bladzicu. No i ładnie, kolejny winek.
<clears throat> Kolejna giereczka, nie? Bo to jest takie łatwe. Ludzie, wjeżdżamy, rozjeżdżamy i jeszcze... Nie wiem, co mam powiedzieć. Najeżdżamy. <laughs> Jak ktoś chce mnie dodać do znajomych. Co jest? Chwila. Dobra, ciul. Ale to chyba na tamtym koncie drugim. Jakiś wylew chce mnie dodać. <clears throat> Dobrze. O, mam jakąś melodię w miarę chyba ogarniętą. <clears throat> Ale te wszystkie boty mają jakiś wylew naprawdę już. Ten wylew jest jakiś potężny. No i 1-0. No bo jaki by mógł być wynik, nie? Z kim botami? Melodias takunde. <clears throat> No i już trzecia runda z rzędu winek. Frank na aż drugiej randze. Co jest? Tak się da? Nie no, fajnie, mi się podoba. Jutro wrzucę filmik, jak odbieram tego Bazica. Bo jeszcze jest Mortis. Może na koniec będzie... Uuu! Za 30 dzień jest legendarka, nie? No to miło. Przyjemnie. <clears throat> I znowu jakieś wylewy. Znowu Shelly, Poco i Nita. A ja też mam w składzie. Nie mam żadnego garniacza, więc po prostu wejdziemy w nich, ich zabijemy. Tak jak zawsze, nie? <coughs> To są ludzie czy boty? Bo ja chciałem ich ludzie nazwać przed chwilą. GG. Czwarta rundka, winek. A fajnie się gra, nie? Mi się podoba. Mi się to ewidentnie podoba. Ciekawe, jaki teraz będzie zadymiarz. Obstawiam, że Colt. Ale czołg. A nie, teraz Dynamike. Nie, nie Dynamike. Jessie. To fajne zaskoczenie, bo Jessie jest z sigiemką. No nie będę podważał tego zdania, bo co mogę powiedzieć o Jessie, nie? Bardzo miły i fajny zadymiarz. Tylko najlepszy jest z hiperką i z tym takim, wiecie, gadżetem. Albo nie, to Star Power, to Star Power. Willy, Willy, Willy. O, kolejne wylewy, tylko boję się tej Emz, bo ona ma emotki w niku i ona może żyć. Ona byś prawdziwa, ser. Podaj. No, patrz, zapierdzielę mu to. Ale drybler. Leo Messi normalnie.
No, nie gadajcie. Myślałem, że ten wylew by nam strzelił. Najpierw baby zarapuję jak Jay-Z, robię papier z waszą queen. Palę i rozpalę całą scenę, robię dym. Aha. No to niezły dym zrobiłem, nie? Jezu, ja od takich wylewów ginę właśnie. To jest taki żart. Boże. To jest śmieszne. No tak jeszcze nam bramkę strzelą, nie? Ja pierdzielę. Trochę wywalę tą piłkę, nie? I pójdę po skrzydełku, oni nawet się nie dowiedzą, o co chodzi, kurna. To się wjeżdża i rozjeżdża, drodzy widzowie. Dobra. S. <clears throat> Boże, ale ci to są jakieś... Ej, a baza astralna nie mam. Wygrywasz bitwy każdego dnia, aby... Wow, nie wiedziałem. I dlaczego ja baza nie mam? Serio? Baza astrala nie dostałem. <coughs> Go tu nawet nie ma. No to super, nie? Baza nie dostałem, ale szkoda. Jest godzina 21. O, Barley. Będzie jeszcze gorszy wylew. I to będzie ogarniać, nie? On się tak spoci. Nie, tak grać na trowerów, nie? Znowu mnie goni stary pijany. Chcę uciekać, zadzwonić do mamy. No, dobra, ja myślałam, że on tego nie trafi. Serio, tak myślałam. Zwątpiłem w umiejętności pod oczywiście mocnym cudzysłowem, bo oni nie mają w ogóle umiejętności. O! Dobra. Trudno, trudno powiem tak. O, i misje mam już odblokowane. No i fajnie, fajnie, fajnie. Muszę wygrać bitwy. No to w sumie bym se zrobił, nie? No to już opuszczamy Franka i zrobię se na szelce. To coś każe mi kupić? Nie, nie każe mi kupić. Proszę, no. Co to jest? Boże, co miało chodzić jakieś nowości? Ja myślałem, że <clears throat> dostanę baza z Afriko teraz. Ale już chyba nigdy nie dostanę. <clears throat> No i znowu Barley i ta Ems. Teraz El Primo powinien ogarniać. Coś tak mi się wydaje.
Boże, ale nie. Boże, to się nie dzieje. Jestem gównem, myślałam, że potrafię w to grać. Ludzie. Jestem beznadziejny w tą grę. Boże. Ale asysta. A jeszcze podanie to był no look pass normalnie. <laughs> Dobra, winek. I tam trzy gierki chyba wygrać. <clears throat> Tak. Znaczy, że jeszcze dwie gierki wygram i będzie questik. I powinienem dostać to, to i Star Drop. <clears throat> Nie będę udawał takiej niektórzy, nie wiem, youtuberzy. Też się nie mogę nazwać youtuberem, ale po prostu youtuberzy, że nie wiem, o co chodzi w tej grze. Ale ja wiem doskonale, nie? Ja gram tą grę od 2019. Coś nie coś tam umiem, potrafię. W sensie teraz to udowadniam, że nie, ale ogólnie musicie mi uwierzyć na słowo, ludzie. Op, op, op. Uciekł do bramki. <laughs> Ja cię. Ja pierdzielę, ale rakieta. No i git. Nawet nie musiałam biec już po to. Się nie chciało mi się. Bo mi się nie chciało mi się. <laughs> Dobra, i teraz zaraz będą... Teraz nie wiem, mi się język tak, ludzie, plącze. Cały czas, nie potrafi się wysłowić. Ale chciałam powiedzieć, że zaraz będziemy mieli zbiory klejnotów. O! Będzie wyrównany pojedynek, bo Shelly kontra Shelly, nie? Coś mi się wydaje, że troszkę ją pyknę. I to nie w złym znaczeniu, tylko w bardzo pozytywnym, jak dla mnie. Dobra, wjazd, ulti, ulti. Dawaj tą piłkę. Boże. Ale to jest wstyd. No skacz. Hop, hop. Jump. Dzięki. A jestem gównem. Boże. Nie, tak mieć przerwę. No ja w to nie wierzę normalnie. To jest jakieś... Dobra. Boże. Ja jestem drewniany. No, serio, to jest tak, jakbym zaczynał tą grę, bo chyba z miesiąc przerwy miałem, no i już się zaczyna. Trzy aż? Dobra, z miesiąc przerwy miałem, no i już się zaczyna. Super.
Granie. Nie potrafię w to coś. O, jeszcze trzy i będziemy mieli diamenty. Ale i tak w to nie gram, bo to jest słabe. Jeszcze nie gram tymi oto zadymiarzami. <coughs> Dość lubię El Primo, więc z nim gram. Nim gram. Jak coś się coś w tle <clears throat> dziwnego ochio Skibidi, to mam świnkę morską w pokoju, która pije. I teraz je siano, więc trochę będzie szeleszczenia. Ale mi się przyjemnie zawsze grała El Primo. Ja mam tego El Rudy, nie? Ale nie podoba mi się ten skin, dostałem go ze Star Dropa i do tego legendarnego, nie? Tragedia. Ja idę na mida. Nie może być pierwszy. Ale movement, nie? Ale ja mam movement. <coughs> Ale oro, 15 cubów. Ej, w duo bym sobie zrobił farmę cubów. Ej, dawaj, teraz sobie... Aha. Teraz sobie zagram. Duoski, taką farmę cubów zrobimy. Że wiecie, że będą się respić. Tylko muszę się pozbyć mojego teammate'a, bo on pewnie będzie też spocony. Tak samo jak <coughs> reszta spoceńców w tym lobby. O, dobra. O nie, to jest człowiek. Najgorzej, bo on ma wszystkich zadymiarzy. No. Kurna. Siema, mordo. No, on ich wszystkich załaduje w 3 sekundy. Jezus. Wypieprzył się. No, ale żarty jakieś. Beef my loda, loda, beef my loda. Nie zrozumiem. No i już. Szkoda. Szkoda, widzowie. Straszna szkoda. A sobie bym sobie tego Primosa. Albo nie. Kurczę, myślę o tym. A ja sobie Primo ulepszę. Chwila.
Dobra, już jest na fulla. Więcej nie mogę, więcej nie mogę. Siódmy poziom, spocony poziom, szczęśliwa liczba. Łączy się? Ani trochę. Po prostu se gadam, bo muszę o czymś mówić cały czas, bo czuję się nieswojo, jak gram z wami i nic nie mówię. No i jakiś Lu, kolejny ogarniacz. Everyday a chocolate. I. O Jezu, o Jezu, ale ping. Chyba że ten Primo jest taki wolny. Dobra, teraz sobie podkradnę cubesy po prostu. Najzwyczajniej. Plecy. W nich po prostu wjeżdżam i rozjeżdżam. Aha, myślałem, że już wygrałem. No to fajnie. A, no i git. Z nim bym sobie zagrał ponownie, bo on jest safkerem. <laughs> Ale śmietnik. Całą grę mu kierowałem. I ten chłop też jest raczej graczem. Kiepsko, kiepsko. <coughs> Mega słabo, że ci ludzie ogarniają. A dobra, on jest jednak botem jakimś. To jest jakiś ludzki bot. Dobra, skoczyłem na bota. Leży skibidi. I ostatni. Oni będą kampić. Aha. Zostaw. W Ciemanoikę, tam ciągle gra muzyka. O, o, kurde. No i cały czas tak jest, nie? O, teraz Jessie powinien odblokować. Teraz Jessie. <clears throat> Dobra. Chyba też. Gracz. O, jest taki ping. A serio, przez te filmiki mam taki ping.
Nie, to jest tylko sen. Wylewy mnie zabiły. Nie. O Boże. Jeszcze gorzej. Dobra, tego Barleya trzeba było ładnie spikować. Dead. No i ta Jessie też jest formalność, jak mój teammate ma 9. Można na mózgu grać coś. Ale wątpię. Nie ma szans z nami. Tylko gdzie ona jest, Windrider? A, już widzę, widzę, widzę cię. Aha, ona ma jednak 11. No to miło. Przyjemnie. A ja bym z nim pograł dłużej. Aha. No to nieźle. Teraz Winek i już będzie Jessica. Ta gra, odbieram Jessie i kończymy materiał. Po prostu. Za długo trwa i nie będzie wam się chciało tego oglądać. Na stówę. Ale lecę. A muszę na nim ulta nabić. No to nieźle nabite ult. Suka biacz. Tak. El Jumpeo! Zabij go. No, brawo. Dobrze, i teraz Jessica. Nice. Jessie. <clears throat> Bardzo rzadki zadymiarz. Teraz Poco. O, jeszcze Poco odblokowany. I kto teraz? Teraz będzie... Proszę, Dynamike. Jackie. No. Nic specjalnego, ale tak się prezentuje moje konto teraz. Ulepszę sobie Jessie na następny odcinek. I życzę powodzenia we wszystkim w życiu.
Gorąco żegnam. Nara.